Dzisiaj zasadniczo, jak codziennie, powinienem mówić o tym, ile to się dzisiaj wydarzyło. Oczywiście na ogół z nieco bardziej wesołym tonem. Jednak dzisiaj w kolonii nikomu nie było do śmiechu, do zabaw, do rozmów. Głównie czas spędziliśmy na przygotowaniu prowizorycznych umocnień, abyśmy mieli większe szanse w walce z mechami. Ciężko się dziwić, że panują takie nastroje. Mechanoidy to nie są przelewki. Ktoś może stamtąd nie wrócić i wszyscy o tym wiemy.
Na szczęście rozprawa nie okazała się być tak krwawa, jak wszyscy przypuszczaliśmy. Jedynie Ben odniósł niezbyt poważne rany oraz klacz, której dosiadał. Niestety w jej sytuacji, w jej przypadku sytuacja jest poważniejsza, ponieważ do jej rany wdarło się zakażenie. Ponadto, po szybkim rozprawieniu się, to znaczy nie było ono tak szybkie, trwało spory czas, niemniej umeblowaliśmy szpital, to znaczy dużo powiedziane, po prostu wstawiliśmy tam łóżka, no i skończyliśmy budowę. Też zapomniałem wczoraj wspomnieć, że przybyli do nas goście. No i tyle. Mam nadzieję, że teraz będzie nieco spokojniejszy czas.
Goście, o których wspominałem wczoraj, a przybyli przedwczoraj, odchodzą. Z racji tego, że nie mogliśmy poświęcić im zbyt dużo czasu, co było oczywiście spowodowane mechanoidami, no nie byli oni zbyt zadowoleni z pobytu, no ale trudno. Byli, poszli, no i trudno. Pinki się dzisiaj załamała i chciała wymordować wszystkie nasze zwierzęta. Na szczęście dwójka naszych nie, po, nie dopuściła do tego. I tak to wygląda. Lecimy dalej. Zobaczymy, co wydarzy się jutro. W sumie dzisiaj miało miejsce dwa wydarzenia. Po pierwsze, skończ, skontakt, skontaktowała się z nami pewna uciekinierka. Powiedziała, że jest ścigana przez swoją, swoją frakcję i że do nas dołączy, jeżeli jej pomożemy. Co mniej więcej w odległości trzech dni drogi za nią. Przyjęliśmy ją, jej ofertę i teraz jest wśród nas. Więc musimy się spodziewać rychłego rajdu za trzy dni. Niestety. Druga informacja jest mniej pozytywna. Mianowicie nasza klacz, która poniosła rany podczas walk z mechami, w sumie przez własną głupotę, ale w to już nie wnikajmy, no, zdechła. Niestety nie mogliśmy nic zrobić, zakażenie wygrało. No trudno. Zwierzęta czasem umierają.
Żeby było jasne, u nas za mechanoidami nikt nie tęskni i mamy ich serdecznie dosyć. Po ostatnim wydarzeniu. Jednak znowu postanowiły przylecieć. Wylądowały u naszych południowych fortyfikacji, jeżeli tak można nazwać, worki z piasku. No i niestety nie były one tak łatwe jak ostatnio. Większość z nas odniosła dotkliwe poparzenie i dopiero wycofanie się w skały dało naprawdę wymierne efekty. Niestety w tej walce zginął nasz Warg. Walczył bardzo dzielnie, niestety w końcu padł. Postanowiliśmy go pochować. Wilk polarny, który przybył do naszej kolonii jakiś czas temu, odlatuje i w zamian za to otrzymaliśmy kilka wartościowych przedmiotów. A sam Alex, który odniósł najcięższe rany, był na skraju śmierci. Na szczęście udało się opatrzyć, niestety weszła infekcja. No i tyle. Tak prezentuje się dzisiejszy dzień i czekamy na to, co wydarzy się w przyszłości.